Barcelona to najdziwniejszy klub w Europie. Ostatnio Barcelona przypieczętowała Superpuchar Hiszpanii. Jest to gigantyczne osiągnięcie, patrząc na to, że to ich pierwszy puchar od półtora roku. Jest to duże osiągnięcie, dlatego w tym filmie opowiem Ci, dlaczego akurat FC Barcelona to najdziwniejszy klub w Europie. Po pierwsze dlatego, że Barcelona ma ogromne problemy finansowe, o czym możesz usłyszeć w tym materiale. Barcelona miała kapitalny start, przegrali dwa mecze na pierwszych 15, co jest dobrym wynikiem, ale potem na przestrzeni listopada i grudnia przyszedł duży kryzys. Gdyby taki kryzys w sumie przydarzył się w kwietniu, to Barcelona zakończyłaby ten sezon prawdopodobnie bez niczego. Ale dla drużyny Hansiego Flicka to dobrze, że przyszedł teraz, bo teraz dalej są w grze o wszystkie trofea. Ogromni przeciwko wielkim, a mizerni przeciwko słabym. Takie zdanie możemy usłyszeć bardzo często. To można teraz potwierdzić, patrząc na ostatnią grę z Realem Madryt, w której kompletnie ich zdominowali i gdyby nie czerwona kartka, kto wie, jakby to spotkanie się zakończyło. Ta teza się potwierdza, patrząc na mecze ich z Leganes. Nie da się grać na wszystkich frontach, taka jest prawda. Barcelona moim zdaniem prędzej wygra Ligę Mistrzów niż wygra La Liga, ponieważ w La Lidze trzeba wygrywać prawie z każdym, żeby mieć duże szanse na puchar, a w Lidze Mistrzów nie trzeba aż tyle punktować i jesteś już w 1/16 finału, a potem to już z górki, bo grasz z tymi najlepszymi, a Barca udowodniła, że z tymi najlepszymi potrafi grać lepiej niż z tymi słabszymi. Właśnie dlatego moim zdaniem Barcelona prędzej wygra Ligę Mistrzów niż wygra La Liga. Tak na przykład się działo w ostatnich latach. Barcelona szybciej wygrywała La Ligę niż Ligę Mistrzów. Dlaczego? Przez to, że Barcelona lepiej punktowała z tymi słabszymi i gorzej grała z tymi lepszymi. Teraz jest na odwrót. Teraz grają lepiej z tymi lepszymi, a słabiej ze słabszymi. Wejdź na przykład w buty Lamina Yamala. W tym wieku prawie niemożliwe jest motywować się tak mocno do meczu z Getafe, co do meczu z Realem Madryt. Takie same zdanie ma na ten temat Wojciech Szczęsny.
Wiesz co, ja myślę, że to jest naturalna konsekwencja braku doświadczenia i młodości. Sam kiedyś byłem młodym zawodnikiem i wiem, jak ciężko jest przestawić się z gry na największych europejskich stadionach w Lidze Mistrzów na granie tymi potencjalnie, powiedzmy, mniejszymi klubami. To jest droga, którą myślę każdy młody zawodnik musi przejść, żeby nauczyć się, że żeby wygrywać w piłce nożnej, to trzeba umieć znaleźć tą taką równowagę.
Ja popieram jego tezę. Uważam, że Barcelona nie wygra dziś w tym sezonie La Ligi, chyba że zaczną punktować z tymi gorszymi, ale mają duże szanse na Ligę Mistrzów, o ile nie trafią na Liverpool czy Real Madryt, bo w tych meczach może być naprawdę różnie. Daj znać, co o tym sądzisz. Po lewej stronie filmik o Barcelonie i o kapitalnym początku sezonu, a po prawej masz mój najnowszy film. Do następnego i cześć!